Kręcimy dzisiaj z Olą. To jest druga Ola, którą też będziecie często widzieć. Kręcimy reklamę, ponieważ wchodzi nowy letni produkt do kawiarni. Ustawiamy sobie scenerię. Nóżkę masz ok. O, tak, tak. O, teraz jest super. Czekaj. Robię eksperyment, a mianowicie taką ala babkę, babka Aperol Spritz. I tutaj jest y, syrop Aperol, sok pomarańczowy, mm, cukier brązowy, prosecco. Tym będziemy lać naszą babkę, która wyjdzie z pieca. Mm, Potem zrobimy jakiś krem jeszcze na to. No, zobaczymy, co z tego będzie. Na razie do y, testów wewnętrznych. Taka baba wyszła. Może to będzie dobre. Witam Was serdecznie na moim kanale. Dziękuję pięknie za taki fajny odzew tego pierwszego vloga. Serio nie spodziewałam się, że, że tak Wam przypadnie do, do gustu. Jest godzina piętnasta, mamy dzisiaj czwartek, Boże Ciało. Trochę czuję się, jakby była niedziela albo jakaś sobota po, po pracy, bo, bo rano byłam w kawiarni. Mogliście zobaczyć, że z Olą w ogóle y, zrobiłyśmy sesję. Będzie też rolka przedstawiająca taki... Mm, nowy deser lodowy. Nie mogę powiedzieć, że są to lody, ale taki włoski, fajny deser. Na ten moment się z Wami żegnam. Pewnie zrobimy łączonego vloga. Zmontuję i poniedziałek albo wtorek postaram się yy, wstawić drugi już filmik. Także pa. No i taka to wyszła baba. <laughs> Cześć, chłopaki! Cześć, ojej, ojej, ojeju. Ojej, ojej, jak się bije. A patrz, o Jezus Maria. O Boże. Normalnie leżą.
Chodź, Harry. No chodź, no chodź. Nie wygląda to teraz za ładnie, ale gotuję tutaj kordiał różany do lemoniadki, którą mamy w naszej ofercie. Tutaj oczywiście kataifi. Prażymy na masełku. Wiecie, co uwielbiam w jagodziankach? Jak czasem popłyną i z nich <laughs> zleci trochę kruszonki. To jest po prostu najlepsze. Sama bułeczka jest też pyszna oczywiście, ale oh my god, to, to niebo w gębie. Jest sobota wieczór, jesteśmy przed dniami Jasła. Znaczy one już trwają, po prostu trwają dwa dni. Dzisiaj grał Grzegorz Hyży i Urszula, a jutro my będziemy sprzedawać w domku na rynku w Jaśle słodkości, lemoniady i takie tam. I tutaj jest sześć y, przygotowanych baz, sześć smaków. Najwyżej jutro Wam pokażę, mm, jakie dokładnie przygotowałam. Dzień dobry.
W ostatniej części usłyszymy jeszcze trzy piosenki. Jako pierwsza wystąpi Aleksandra. Śpiewa piosenkę C'est la vie z repertuaru.
Minutes and that moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be
Szefowa, co je szefowa?
Deserek dubajski. Na bogato.
Feel the love tonight. For this wide-eyed wonder that we got.
Proszę, gofarek dla ciebie. Smacznego, tylko uważaj, bo gorąco. Smacznego. Dla pani.
Kaja, uśmiech. Jeszcze do kamery.
Ale te wczorajsze zdjęcia, jakie mamy.
Skoczy jak kot po nocy ćmie.
I zacznij od waha, gdy w progu się waha ktoś, kto winien wejść, a może nie. Dziękujemy pięknie.
Hej, witam Was w poniedziałek. Jesteśmy już po dniach Jasła. Pierwszy dzień to były koncerty. Urszula i Grzegorz Hyży. Było bardzo fajnie. Byłam z koleżankami, no a następnego dnia to już była praca na rynku jasielskim. Troszeczkę Wam nagrałam, troszeczkę poprosiłam, żeby koleżanka mnie nagrała, no bo tak wiecie, nie mogłam wychodzić ze stoiska swojego. Ja dzisiaj tak troszeczkę formalnie ubrana, no jak to przy poniedziałku, trzeba załatwić wszystkie te sprawy, które nawarstwiły się przed weekendem i, i w weekend. Jest godzina dwunasta pięćdziesiąt. Jadę właśnie do, do domu. Zrobimy sobie śniadanie, pokażę Wam. No to co? To do później. Pa!
Ojej, ty chcesz się przytulać do misia? Tak? Ojej, tak. Będziesz się przytulał do misia teraz. Tak, tak. No. O, nie tak. Jezus, o Jezus. Ja teraz misiukiem. I teraz misiukiem. Fajny kiciuś. Fajny kiciuś. O Jezus, szybko.